Chciałbym sobie nagrać w końcu odcinek, bo była zbyt długa przerwa jak dla mnie. I chciałbym właśnie pokazać na tym odcinku swoją bazę w gierce na Robloxie Survival. Dosłownie tak się nazywa. No więc to jest zam-, zamczysko. Niestety mam problem z sterowaniem kamerą, bo coś popsute jest myszka. Więc wchodzimy do mojego zamku. No, wejście do zamku. Jak dla mnie to jest najlepsze miejsce pod bazę, ponieważ nie ma żadnych przeciwników w środku. Jak widzimy, piękne ogniska się jest kuchnia na samym początku. Jest piwnica, dzwonnica, farma główna, dwa poboczne łóżka, skrzynia dla początkujących, czyli dajemy kiedy akurat ktoś potrzebuje czegoś, podstawowy piecyk, to, ale jest tak naprawdę tu wszystko, tak naprawdę wszystko jest zaawansowane. No, widać, że są farmy. Wszystkie zmieniłem na żelazo, bo żelazo się bardziej przy-, przydaje niż jakieś inne surowce do wykopania, oprócz złota, którego mam nawet sporo. I sobie pozbieramy tak przy okazji. Dobrze, więc pokazałem tą część. Jest też targowisko i rolnik. Widać, że jest zapełniony znowu. O. Właśnie, bo on jeszcze ma. Niestety zaraz będę mieć cały plecak zajęty. Trzeba będzie w końcu zrobić porządek. Mamy przepiękne wejście na górę. I tak to się prezentuje z góry. Ale to oczywiście nie wszystko. To jest pole Oskara. Mamy tam naszą flagę. No, niestety most jest za mały, żeby móc tam, tam dojść. Więc kolejną rzeczą, jaką pokażę, będzie nasz statek. Jeden statek tylko, bo więcej nie potrzebujemy. Pomieści nawet za dużo osób. Jest też miejsce z rybami. Głównie właśnie jemy ryby. Czemu? Bo je łatwo zdobyć. Ale mamy też bardzo dużą ilość różnych pól uprawnych. I to jest baza Oskara. Ja mu ją zrobiłem. Akurat w miejscu, gdzie jest dla niego najważniejszy surowiec. O. Żelazo sobie wezmę i w sumie mu dam trochę kamienia.
No, więc też jest kolejna rzecz związana z górą. Możemy zauważyć wrak statku, ale także tu jest yy, bardzo, ale to bardzo mocno fabularne miejsce, o którym nie będę odpowiadać w tym odcinku. Lecz ważne to jest, że tu jest złoto. Akurat sześć dropło. No, więc później opowiem o tym miejscu. Jest trochę straszne. Yy, więc dobrze. Kolejną rzeczą, jaką pokażę, to moja potężna artyleria. Mamy tylko jedną, ale mogę w każdej chwili dorobić kolejną. Czy nie odłożyli na miejsce. Oto moja katapulta. Z tego oto powodu jedynie potrzebne są nam kamienie. To jest jedyny powód, dlaczego są nam potrzebne kamienie, tak powinno powiedzieć. Rozwaliłem drzewa na hita. W ten sposób można zbierać surowce. Bardzo potężna broń na rajdy. Szczególnie na ogon. Więc mamy główną część królestwa omówioną, ale nie powiedziałem o kopalniach i nie mówię o tych. W ogóle to się nagrywa? Tak. Dobra, jeszcze będą siedzenia. Że trzeba i tak zabrać wszystko od razu. Dobrze. Więc tutaj, jak widać, mamy blisko różne zwierzynę. Mieliśmy kurczaki, ale nie wiem, gdzie one się podziały. Chyba się zdespawnowały. Nie podoba mi się to szczerze. Bo musiałem je z daleka przywieźć. Więc mamy kopalnię, w której jest także złoto. Ale to nie koniec, ponieważ to jest bardziej rozbudowane niż można było sobie wybudować. Widać, że są dalekie nawet korytarze. Oświetliłem najważniejszą część całej tej kopalni, czyli główną kwaterę bazy.
Do tego momentu nie mieliśmy zbytnio struktur do tworzenia różnych rzeczy, lecz będziemy iść w stronę ten. A więc tu jest pierwsza taka kopalnia węgla, którą założyłem. O, ładnie to wchodzi tutaj. Trzy węgla lecą na hita. Idziemy w głąb jaskini i zaczną się pojawiać też grzyby. Lecz jesteśmy już bardzo blisko mojej struktury. W tym niepozornym przejściu jest bardzo potężna baza, jak na mnie. Jest tutaj łoże, nie łóżko, tego wszystkiego. Maszyneria błękitnej stali. Też jest huta zwykłej zwykłej stali. Oczywiście też jest żelaza i miedzi, ale to każdy widział. Kuchenka taka podstawowa, ale jest także złoża żelaza. Oczywiście wytwórnia monet. Dlatego od razu bardzo dużo zrobimy. siedemdziesiąt dwie monety naraz. Także podwodny crafting. Moim zamiarem będzie zrobić ten teraz hełm, bo mogę. Mamy mnóstwo miedzi. Mm, ciekawe. Dobrze, więc sobie możemy zobaczyć, bo jeszcze, jak widać, nie miałem tego hełmu. Info. Dobra. Więc tak się prezentuje podstawa mojej bazy. Łódź też już widzieliście. Jest tutaj piękna kopalnia żelaza. Widzieliście też ozdobne rzeczy, więc trzeba będzie też wszystko ulepszyć. Także tutaj jest taka mała droga ucieczki, gdyby ktoś zaszedł od tyłu, lecz tamtędy nie da się wyjść, to jest zbyt trudne. Ktoś by musiał godzinę się męczyć. Więc tak sobie zakończymy.